Licytacja się rozwija. Myślę, że, że każdy się rozgrzewa przede wszystkim.
Proszę Państwa. Ale my...
sto, sto pięćdziesiąt złotych za, za taką koszulkę, no naprawdę rzadkość. Chyba ją zaraz przymierzę, chociaż na chwilę ją będę miał dla siebie, wiesz?
Przypominam... To je, przypominamy, dokładnie, przypominamy, że to jest jedyna sztuka, którą mamy. Tych koszul, tych bluzek nie będzie więcej.
Tych koszulek nie ma więcej, nie ma więcej, nie ma więcej. sto pięćdziesiąt.
Nie ma na Allegro, nie ma, nie ma w sklepach.
Są, ale nie takie, panie Bogdanie. Są tylko buble z Chin, a tu mamy oryginał, jedyny dla siebie.
Czyli proszę Państwa, sto pięćdziesiąt padło, sto pięćdziesiąt po raz pierwszy.
Po raz drugi.
sto pięćdziesiąt po raz drugi.
sto sześćdziesiąt złotych, proszę bardzo.
Chyba świeży dopływ rosyjski.
sto siedemdziesiąt złotych.
Poszli.
Dwieście, dwieście.
Poszli.